Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kubson. <clears throat> Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Tak, taki krótki filmik informacyjny z mojej strony. Chciałbym wam powiedzieć, że właśnie aktualizuje mi się gra World of Tanks i będę z niej prawdopodobnie nagrywać. Jeśli nie wiecie, to wpiszcie sobie po prostu w Google World of Tanks i wyjdzie wam wszystko. Tak. Magia. Czekajcie, muszę sprawdzić magię. Tak. To musi być magia. Magia. Uwaga, gdzieś. Dzień dobry, jesteśmy w Minecrafcie Alpha. Nie, to tekstur. Mam jeszcze z klasika i z bety. No. Tak, tu se schodzimy, tu se kopałem. No. Tam u góry mam swoją chatkę. Tu ogólnie mam taki... No, tak sobie gram spokojnie. I tak, będę jeszcze nagrywał na pewno z GTA Vice City, będę robić serię. I na pewno będę robić z World of Tanks, no i te przygody z Minecraft. To jest na razie taki prolog plus info. O, tak. Tam jakiś... What? Screenshot. Okej. Dobra, tu w piecyku nic nie mamy. Chodźmy sobie może troszkę pokopać. Tak. Co dalej? 8 subskrypcji. Co dalej? Zastanawiam się nad kupnem CSGO. Jednak chciałbym, żeby to było tak na święta Bożego Narodzenia lub urodziny. Tak. Wszystko ogarnę jeszcze w swoim czasie. No i to będzie wszystko. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha. Wow, co się dzieje? Co się dzieje? Co mi się stało z Sensitivity? 90, no 88, o już. Tak. I chciałbym wam życzyć miłych, spokojnych świąt w gronie rodziny, no i bliskich przyjaciół, tak. Kuzynów, kuzynek w ogóle.
I mokrego, ulanego poniedziałku, dobrego jajka i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem jakby zbytnio doświadczony w składaniu życzeń. Od razu mówię, że jeśli już kupię CSGO, nie będę otwierać skrzynek, chyba że tam coś wydropi z wygranych meczy. No ale to cóż. Ale to będą najwyżej jeden, dwie skrzynki, tak gdzieś na opening. Także nie będą one długie. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha! Jeszcze może będę coś Need for Speeda lub Simsów wkręcił. Ale myślę, że Simsów nie, chyba że będziecie chcieli, no to wtedy z Simsów nagram. Czekajcie. Poczekajcie. Dobra, już jestem. Także no, odnośnie Simsów. No, to już wszystko zresztą. No i chwilę jeszcze tutaj pograjmy. Jak ostatnio sprawdzałem na World of Tanks, to miałem jakieś 91%, teraz na pewno jest blisko setki. No, to wszystko. Jeśli będą mi dropić z tych skrzynek, jak już kupię CSGO i w ogóle, jeśli dropnie mi jakiś czerwony skin, to będę chwilę se nim pogram, a potem go sprzedam. Pewnie się zapytacie, dlaczego sprzedasz? Ponieważ wtedy mógłbym sobie kupić jakieś inne gry na Steamie. Chciałbym jeszcze sobie upolować Garry's Moda, ponieważ jakby mniejszy o wiele, to dużo przy nim spędziłem i naprawdę jest to świetna zabawa. Z tego co sprawdzałem, to nie jest ona tak bardzo dostępna na Piracie. Nawet chciałem pobrać, ale się wahałem i w ogóle. Aha, i co z Fifą jeszcze na Originie? Będę może coś nagrywać z Xboxa. Ostatnio dużo się wkręciłem też w CSGO na Xboxa, także nagram, nagram, nagram. Nie obiecuję, ale nagram. Jakiś meczyk turniejowy.
I może zrobię jeszcze coś takiego jak Akademia Taktyczna według mnie. Nie będą to jakieś pomysły z internetu, tylko jakieś tam wymyślone. Mam już kilka strategii na mapę The Nuke. Ze smokami na razie. Mam jeszcze też pomysł z wabikiem. I to chyba wszystko. Aha, jeszcze sobie to włożę, to włożę. No. Także już trochę się dowiedzieliście. Tak. I co jeszcze z mojej strony? No, będzie jeszcze vlog informacyjny. Na pewno nagram jakiś jeden odcinek z tego World of Tanks. Także to by było już wszystko. No. Cześć, czołem, yo.